Witam, witam. Oczywiście jesteśmy w Frankfurt Oder, jesteśmy w Havana Bar. Wszystko jest w tanecznym takim wydaniu. Jesteśmy oczywiście, jak to się nie wszyscy, ze słońcem. Zobaczcie, co leci. W głównych utworach, jakby to powiedzieć, jeżeli chodzi o gitarę. Wszystko jest, jakby to powiedzieć, w kierunku słońca. Zonę. W tym roku Zonę. Hello. <laughs> Hello, Havana Bar. Ja już pokazuję, zobaczcie. Hello. Yes. <laughs> Okej, słuchajcie, jesteśmy w przepięknym, oryginalnym kubańskim Havana Bar. Sam, jakby to powiedzieć, tutaj król Hawana jest oczywiście z nami. Duch tutaj panuje typowo, jak to się wyzwolony. Nie ma tutaj, jak to się nie, żadnych granic. Jest tutaj totalnie, jakby to powiedzieć, tak jak w czasach prehistorycznych. Wszystkie lokale, które powstawały i wszystkie pamiątki, które są tutaj, są oczywiście przez cały czas magazynowane. Obrazek, który ja kiedyś przywiozłem, zobaczcie, wow! Nasza dziewczyna, która jest tutaj, jak to się mówi, w Havana Bar, jest ona tyle lat. Witam cię, cześć. Właściwie jest samotna? Nie jest samotna, słuchajcie. A oczywiście, jak to się mówi, jeżeli chodzi o Havana Bar, to jest moje serce, heart, jest?
Hemingway.
Hemingway. Who is original? Zobaczcie, Hemingway. Kuba, Kuba. Yeah. Ja, słuchajcie, tańczę tutaj, jakbyście widzieli. Nie ma, że nie potrafię. Staram się być Hawana. Hello? Słuchajcie, jeżeli chodzi o gitarę, zobaczcie, co się tutaj dzieje. Oczywiście Havana Bar, jak to się słynie z tego, że możemy spróbować zagrać własną muzykę. Ja postaram się ustawić kamerę wideo, zobaczcie. El Pavo! <laughs> Okej. Słuchajcie, staram się dla was, jak to się nie pokazać, jak najbardziej oryginalny Havana Bar. Jest to oczywiście, jak to się mówi, 2 sekundy tylko w tanecznym wydaniu. Cały czas tańczę, dancer non-stop.
Okej. Jeżeli chodzi o czas, zobaczcie, wszystko jak to się wskazuje na stare pamiątki, które są w Havana Bar. Jest to oczywiście wszystko przyjazne. Lokal można podnająć w około 500 euro na całą noc dla całej rodziny, dla całej familii. Można przypłynąć jachtami. Jacht klub, tutaj wszystko jest jak to się oryginalne. Nie zmieniły się receptury, jeżeli chodzi o Havana Bar. Beczki piratów, słuchajcie, piraci z Karaibów, sami Karaibowie. Jest tu oczywiście, jak to się mówi, wszystko oryginalne, nie ma nic, co można zmienić. Wszystko jest, jak to się mówi, w pełnej krasie, jakby to powiedzieć, oryginalne. Słuchajcie, jeżeli chodzi o rok 2021, wakacje, żeby spędzić, trzeba podnająć sobie taki lokal. W wersji chopinowskiej trzask. I słuchajcie, dalej w rytm tango, Havana Bar. Auf Wiedersehen, ciao! I love you! <laughs> Ciao, ciao, ciao! <laughs> All right.
Hasta la vista.
Yeah, hasta la vista, baby. Okay. <laughs> Ciao, Paul. <laughs> Ciao. Havana Bar. Słuchajcie, ja uciekam, jak to się mówi, totalnie. <laughs> Tutaj się tańczy, tutaj jest Havana Bar, tutaj jest, jak to się nadbrzeże Frankfurtu. Ja wam szybciutko pokażę, jak to się mówi, gdzie to jest. Nie ma drugiego takiego miejsca we Frankfurcie jak Havana Bar. To jest po prostu receptura, która jest i która nie powinna zaginąć. Tutaj możemy przycumować od strony Słubic, możemy przycumować swoimi jachtami. Tam jest port. Słuchajcie, podnajmujemy Havana Bar na dwie doby na 100 osób za 500 euro. Czyli wydajemy 1000 euro na 100 osób. Słuchajcie, to nie jest dużo. 100 osób za 1000 euro na dwie doby. Cumujemy swoje tratwy, cumujemy swoje łodzie, cumujemy swoje statki w stylu Karaibów. Do tego, jak to się łączymy serca tylko i wyłącznie z muzyką Chacho, Havana. Dziewczyna robi takie biodra, że historia. Mało tego, mamy możliwość podnająć instruktorkę, jeżeli chodzi o taniec Havana. Typowo dziewczynę, która rozbija lodowce biodrami. I to jest Arka Noe, słuchajcie, dziewczyna, która rozbija biodrami totalnie, jak to się mówi, lodowce. Czyli tak jak sam Mojżesz rozbił ocean, rozbił morza i rozstąpił wody oceanu, morza i przeszedł. Wtedy nastąpił cud. Tak samo dziewczyna z Havana Bar ma możliwość rozsunięcia dla Was po prostu biodrami, rozbicia lodowców i rozsunięcia w opatrzności okrętu, oczywiście Arki Noe, rok 2020-2021. Nie ma większego szpanu jak Slubice, oczywiście Slubice i oczywiście Havana Bar, Frankfurt Oder. Pozdrawiam Was.